Po ponad trzydziestu latach od podpisania porozumień sierpniowych historyczna sala B H P w Stoczni Gdańskiej znów zatętniła życiem. Przez wiele godzin przedstawiciele licznych organizacji społecznych z całego kraju, zjednoczeni pod szyldem Platformy Oburzonych, wytykali błędy rządu.
To nie ma siły do tego, żeby cokolwiek zmienić, bo przywiązani są do apanaży, do diet, do dofinansowania partii politycznych, do obecności w mediach, a pracować się już nikomu nie chce.
Bezrobocie, jedno z najwyższych w Europie, bo z tymi ludźmi, którzy wyjechali za granicę, to ponad dwadzieścia pięć procent. Gdzie jest przyszłość dla młodzieży w tym kraju? Ci, którzy się załapali, załapali się na umowy śmieciowe, takie, które całe zdobycze cywilizacji zatrudnienia obróciły w pył, bo nie ma prawa do urlopu, nie ma prawa do chorobowego, tylko niewolnictwo nowoczesnej Europy. Natomiast dzisiaj nawet ci szczęśliwcy, którzy mają pracę, bardzo często nie stać ich, pracując na utrzymanie na godnym poziomie swoich rodzin. A z drugiej strony mamy pseudomenadżerów, którzy wstydzą się zarabiać sto tysięcy złotych miesięcznie, bo chcą zarabiać dwieście i nawet siedemset tysięcy miesięcznie. Tyle miesięcznie, ile normalny pracownik nie jest w stanie zarobić przez dziesięć lat.
Wspólnym elementem większości wystąpień był apel do władz Solidarności o naprawę Rzeczpospolitej.
O przywrócenie praw pracowniczych, o przywrócenie demokracji. Tutaj jesteśmy z wami, są organizacje związkowe zrzeszone w O P Z Z, by wspólnie zawalczyć o przywrócenie demokracji, oddanie tej demokracji dla obywateli.
Kochani bracia i siostry, narodzie kochany, zbudźmy się. Nie wiem, jak to zrobić, zastanówmy się, ale bardzo proszę, ja jestem tylko kobietą wierzącą. Nie chciałabym, żeby w Polsce polała się krew.
Pojawiło się także kilka głosów nawołujących do całkowitego odrzucenia współpracy z istniejącymi elitami władzy.
Wzywamy wszystkich Polaków do podjęcia ogólnopolskiej inicjatywy obywatelskiej oddolnej powstania Obywatelskiego Zgromadzenia Narodowego, który wyłoni tymczasową Radę Stanu, a także doprowadzi do nowych, w pełni demokratycznych wyborów. Sprzeciwiamy się wykorzystywaniu związków zawodowych do popierania partii, które żyrowały układ okrągłostołowy. To są partie od lewa do prawa, partie PiS, Platforma Obywatelska, Sojusz Lewicy Demokratycznej, P S L oraz wszystkie ich przepoczwarzone postacie. Te partie nie mają żadnej legitymacji do reprezentowania Polaków. Polacy muszą być rozsądni. Nie możemy manifestować, protestować, pisać petycji, bo nie mamy do kogo. My musimy się zorganizować w oddolny ruch obywatelski. Ten ruch wybierze Radę Stanu i dlatego Mamy nadzieję, że w dniu dzisiejszym zapadną takie decyzje, że Solidarność nie będzie żadną dźwignią do popierania żadnej z okrągłostołowych partii.
Organizatorzy spotkania mają jednak nadzieję, że ich inicjatywa przede wszystkim przyczyni się do zwiększenia udziału obywateli w decydowaniu o losach kraju.
Wasze stowarzyszenia, fundacje i związki zawodowe powstają dlatego, bo dzieje się ludziom krzywda. Ale jak widać, rządzący tego kompletnie nie zauważają. W Polsce dialog społeczny legł w gruzach. Nie teoretycznie, tylko go nie ma i trzeba głośno o tym powiedzieć.
Zrujnowany teren legendarnej stoczni dowodzi jednak, że w starciu idei z władzą największe straty ponosi naród. Z Gdańska dla emisji Piotr Korczarowski.